Siemanko, z tej strony Michok. Jest dzisiaj ze mną Trafka, przywitaj się.
No. Pat, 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 pat.
Tak, i dzisiaj będziemy grać w mapkę minigame. Nazwa będzie w opisie, tak. To zaczynamy?
No tak.
Ciśnij guzik. Tak.
Chamie, ja chcę być niebieski.
Ja jestem zielony.
Nie, ale byłeś w niebieskim.
Ale jestem zielony.
Czekaj, weź, tak mi zlagowało.
A co ja mam powiedzieć?
Czemu każdy ma już punkt?
Bo się resetuje.
Weź. Człowieku, wiesz, ile ja mam FPS-ów? 3.
3, 2, 1, dobra. Jedziemy z kurczakami. Ogólnie nagrywamy to już z 10. raz.
No, no, mój. No, a!
No nie.
A, mój! Weź, ja mam takie lagi, jak ciocia Bożena. Po prostu.
No nie mogę tego kurczaka złapać. Trzeba tutaj stosować technikę abordażową.
No nie, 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 nie!
Haha, mam kurczaka.
Ja mam jakieś punkty?
Nie wiem. A nie, masz jeden.
Ty też masz jeden.
U, dwa!
Ja bym ci powiedzieć, że tamten nas prawie ojechał.
Ej, czemu żółty ma jeden punkt? No nie!
No bo...
Wpadł ci kurczak chyba. Nie widzę dokładnie.
Ale one zbugowane jakieś są. Tak! No głupi! Jakie murzyn...
Ej, tam jest ryba!
Jaka jest ryba?
<laughs> Nie wiem.
No no!
No nie! <laughs> Ile ja mam punktów?
Dwa, chociaż trzy.
O, to dobrze. Nawet spoko.
No no!
No nie! No nie! Już masz 4.
Idę robić zawody. <laughs> Nie!
Haha! O nie, nie, nie! 5 masz już. Aha, to nie można tak wysoko, bo to są... A to są schodki tutaj, dlatego tak wysoko nie można. O
Wędka mi się skończyła, ale mam punkt.
nie. O nie, tylko 3 ci zostały. Mam ile?
Tobie 4.
No, to się...
Mogę jeszcze to wygrać. Ile ty wędek naraz wyrzuciłeś? 10 wędek naraz. No nie, jak to możliwe? Jak oni mogą te punkty zdobywać? No zobacz, no kurczak tam jeszcze wpadł.
No, niebieski ma jeden punkt.
<laughs> Żółty ma 3.
Fail.
Ja biorę od żółtego, ty bierzesz od niebieskiego punkt. Ile ja mam?
<laughs> Chcesz wiedzieć?
No.
To ja już wygrałem.
Dlaczego?
Czemu ty wygrał frajer, więc...
Skąd wiesz?
No bo ten...
Ale nie, jeszcze nie wygrałem.
O, wędki.
No tam są wędki. Oj, mi też się wędka skończyła. Czekaj, żeby...
To po co można było wziąć?
Ej! Ej, ja mam więcej kurczaków przez to, że ty brałeś wędkę. No nie, nie! Ja chcę te kurczaki. Ej, one są u mnie jakieś zlagowane, one stoją w miejscu.
No.
Ej, no zaraz niebieski nas... No, no tak! <laughs> Żółty ma 5! To jest nierealne, żeby...
No bo nie umiesz łowić kurczaków.
<laughs> Tak! Kto tu mówi? No nie!
Czy ty tego nie rozumiesz?
I tak, ja mam 1 FPS.
<laughs>
Nie, ty zaraz wygrasz.
Co ja mam powiedzieć?
No nie, wygrałeś chyba. Słyszysz?
Ja?
No chyba tak, ale... Nie, nie, jeszcze nie, jeszcze ci zostało tylko 2. Nie wygrasz.
A tobie jeden. <laughs>
Naprawdę?
No. Mi też jeden. <laughs>
Naprawdę? Nie, jeszcze 2. Macie. No nie.
Tak. A teraz tylko jeden mi został.
No teraz tak. Oj, wygrałeś.
Tak. Dobra, to kończymy.
No, no tak. Tak.
I teraz tak, i dzisiaj też będzie odcinek z jakichś tam statków, już mówię.
Może.
O ty chamie.
Bo u mnie jest burza. Więc, no to by było na tyle. Tutaj był Michok i...
No, ja.
<laughs> Przedstaw się jeszcze raz.
Fabio. To Fabio.
No dobrze, Fabio jakiś. Więc cześć.